Siemanko widzowie, z tej strony Żuczek, a dzisiaj jesteśmy w Minecrafcie na tym, no, na serwerze z kolegami. Na serwerze jest Max X D, jak tutaj widzicie, Max X D jest. Ale dzisiaj nie o tym. Mój brat ma y, dzisiaj urodziny i chcę mu zrobić z tej okazji prezent w Minecrafcie. Tylko mam już takie itemy: netherite, jakieś książeczki, złoto, diamenty i złoty miecz. Jeszcze jakiegoś refa by się przydało, tylko że czy ja mam jabłko? Raczej jabłka nie mam. Oczywiście strzelcie suba z dzwoneczkiem. No, strzelcie suba z dzwoneczkiem i, i dajcie laj, lajka w górę. Weźmy to jeszcze, żeby tak na bogato było, nie? Dobra. No, dajmy to. Okej. Jeszcze jest? Jest. Tyle, on, on ma, ma, ma słabego neta. Y, jeszcze może dzisiaj albo już jutro wleci odcinek z przebudowy. No wiem, że to się tak długo ciągnie, ale no nie mamy kiedy. Dobra. Czyli tak. Y, może jeszcze zobaczę, czy coś mają ciekawego. To wezmę bryłki. A nie obrazi się. Jak mu powiem, że jak Maxowi powiem, że to prezent, to się siema. Pies jest agresywny mój. No. Dobra, to lecimy. Okej. Lecimy pod domek mojego brata. Tak. Tutaj te jemy to. Tutaj to. I tak. Ej, no nie. Dzień.
Tak. W środku netherite. Jeszcze tutaj tak. A tutaj tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Da. To tak się prezentuje skrzynia z, prez z prezentem. Prezent na urodzi na urodziny. Prezent na urodziny. Wszystkiego naj, najlepszego. Najlepszego. Wszystkiego najlepszego napiszemy. Od Żuczek. sześć, sześć, jeden, dwa, ok. No to zrobiliśmy coś takiego. Jeszcze raz. Książeczki, bryłki złota, diamenty oczywiście, netherite, sztabki złota, no i dwa złote jabłka, i no i miecz oczywiście. Musi bronić. Pum, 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 pum. Nie? No. Ile on tego ma? A czekajcie chwilę. No to siema, no to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że mój prezent, że prezent ode mnie dla mojego brata się mu spodoba. Oczywiście strzelcie subika z dzwoneczkiem i, i dajcie łapkę w górkę, łapkę w górę. A ja już się z wami żegnam. Siema.